Cześć, witam Was na moim kanale. Wiele osób do mnie pisze, w zeszłym roku też pisało, jak, jak sadzić warzywa, jak siać warzywa, żeby one ładnie, ładnie rosły, dobre były plony. No i ogólnie najprostszą odpowiedzią jest, żeby wybierać dobre sąsiedztwo do poszczególnych warzyw. Nie jest tak, że każde warzywo koło siebie może rosnąć, na siebie dobrze działa. Wiadomo, warzywa to rośliny, one konkurują o wodę, o słońce, o składniki pokarmowe. No i należy tak dobierać warzywa, siane, siane czy sadzone obok siebie, żeby po prostu te warzywa nie konkurowały ze sobą. Tak więc dzisiejszy film będzie, jest zatytułowany Dobre i złe sąsiedztwo warzyw. Co dobrze wpływa, co źle wpływa na poszczególne warzywo, no i co dodatkowo, jak warzywa wpływają na siebie, czy korzystnie, czy nie, bo też jest, też jest tak, że po prostu niektóre warzywa działają na obopólnej korzyści, że jedno drugiemu również jest potrzebne do wzrostu. Na wstępie oczywiście zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do udostępniania i do oglądania innych filmów. Tak więc zaczynamy. Bób. Dobre, dobre sąsiedztwo. Ziemniaki kapustne. Złe korzystwo, złe sąsiedztwo. Pomidor, seler, konopie. Brokuł. Brukselka y, do, korzystne. Brukselka, jarmuż, pasternak, pietruszka, por, seler. Y, Kapustne, cebula, zioła aromatyczne, nasturcja. Niekorzystnych nie ma. Burak. Korzystne sąsiedztwo. Cebula, cukinia, groch, kalarepa, kapusta pekińska, koper, ogórek, pomidor, por, rzodkiewka, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, gorczyca, fasola tyczna. Cebula, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cukinia, cykoria. Kalarepa, koper, marchew, ogórek, pasternak, pomidor, por, sałata. Złe sąsiedztwo, fasola, groch. Chrzan. Chrzan jest samolubem, nie lubi za bardzo konkurencji. Niekorzystne sąsiedztwo, szczególnie ziemniaki, szparagi i jabłonie. Cukinia, dobre sąsiedztwo. Cebula, groch, kukurydza, pomidor, szpinak. Niekorzystne sąsiedztwo nie ma. Cykoria. Burak ćwikłowy, cebula, kalarepa, koper, marchew, pomidor. Niekorzystne sąsiedztwo nie ma. Czosnek, dobre sąsiedztwo. Marchew, pomidor, ziemniak, róże, drzewa owocowe. Złe sąsiedztwo nie posiada. Dynia. Korzystne sąsiedztwo, kukurydza, fasola. Niekorzystne nie posiada.
Fasola. Dobre sąsiedztwo. Dynia, kalarepa, kukurydza, ogórek, rzepa, seler, szpinak, ziemniak. Pomidor, truskawka i marchew. Złe sąsiedztwo. Kolendra, buraki, kapust, wszystkie kapustne, szczypior, cebula, czosnek, yy, wszystkie o, warzywa owo, yy, cebulowe i mieczyki do tego, kwiatki. Groch, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cukinia, kalarepa, kapusta pekińska, kukurydza, marchew, ogórek, rzepa, rzodkiew, seler, szpinak. Złe sąsiedztwo, cebulowe mieczyki. Jarmuż, dobre sąsiedztwo i te warzywa z dobrego sąsiedztwa działają na siebie nawzajem dobrze, to jest brokuł i kapusta pekińska. Złego sąsiedztwa nie ma. Kalafior, dobre sąsiedztwo, to jest kapustne, nasturcja, aromatyczne zioła, seler i fasola. Złe sąsiedztwo, pomidor, rzodkiewka i marchew. Kalarepa, dobre sąsiedztwo, działające obopólnie dla obydwu warzyw. Burak ćwikłowy, cebula, cykoria, fasola karłowa, groch, marchew, ogórek, pomidor, por, rzodkiewka, seler, szparagi, szpinak i ziemniaki. Złego sąsiedztwa nie ma. Kapusta. Dobre sąsiedztwo. Burak, groch, jarmuż, koper, marchew, pietruszka, pomidor, seler, szpinak, szałwia, sałata, aromatyczne zioła i selery. Złe sąsiedztwo, fasola, rzodkiew i truskawki. Koper ogrodowy. Dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cebula, cykoria, kapusta pekińska, marchew, ogórek, pietruszka, seler, szpinak, ziemniak. Złego sąsiedztwa nie ma. Kukurydza. Dobre sąsiedztwo. Cukinia, dynia, fasola, groch, ogórek, pomidor, ziemniak, pszenica. Złego sąsiedztwa nie ma. Marchew. Dobre sąsiedztwo. Cebula, cykoria, czosnek, groch, kalarepa, kapusta pekińska, koper, ogórek, por, rzodkiew, sałata, seler, szczypior, szpinak, skorzonela, rozmaryn, len, soja i szałwia. Złe sąsiedztwo, ziemniak i wszystkie kapustne. Ogórek. Dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, cebula, fasola, groch, kalarepa, koper, kukurydza, marchew, por, rzodkiewka, seler, szpinak, drzewka owocowe. Złe sąsiedztwo, ziemniaki, truskawki, pomidor i jabłoń. Pasternak. Dobre sąsiedztwo. Brokuł, cebula, rzepa, rzodkiew, seler, szpinak, ziemniak. Złe sąsiedztwo nie posiada. Pietruszka. Dobre sąsiedztwo. Brokuł, kapusta pekińska, koper, pomidor, por, rzodkiew, róże, szparagi. Złe sąsiedztwo, sałata. Pomidor. I w pomidorze Warzywa, które działają obopólnie dobrze na siebie. Burak, cebula, cukinia, cykoria, czosnek, kalarepa, kapusta pekińska, kukurydza, pietruszka, por, rzepa, rzodkiew, seler, szpinak. Pomidor działa dobrze w sensie na, działa dobrze na agrest, natomiast na pomidor dobrze działają cebula, pokrzywa, aksamitka. No i tutaj krótka pauza. Te trzy grupy roś, warzyw i roślin działają na pomidora, że to jest dobre sąsiedztwo. I złe sąsiedztwo pomidora. Ziemniak, bób i morela. Por, dobre sąsiedztwo. Brokuł, burak, cebula. Kalarepa, marchew, ogórek, pietruszka, pomidor, rzodkiew, sałata, seler, szpinak i morele. Złe sąsiedztwo nie posiada. Rzepa, dobre sąsiedztwo. Fasola, groch, pasternak, pomidor, seler, szpinak. Złe sąsiedztwo nie posiada. Rzodkiewka, dobre sąsiedztwo. Burak, groch, kalarepa, marchew, ogórek, pasternak, pietruszka, pomidor, por i szpinak. Zły, złe sąsiedztwo, wszystkie kapustne. Sałata, dobre sąsiedztwo, działające na, na siebie obopólnie dobrze, to jest burak, cebula, marchew, por, szparag, kapustne. Rośliny, na które sałata działa dobrze, truskawka i sałata. Sałata działa dobrze na sałatę, to chodzi o inne odmiany po prostu sałat. Seler, dobre sąsiedztwo. Brokuł, burak, fasola, groch, kalarepa, kapusta pekińska, koper, marchew, ogórek, pasternak, pomidor, por, rzepa, szpinak, fasola i groch. Złe sąsiedztwo, bób i bielinek kapustnik. Skorzonela, dobre sąsiedztwo, por, marchew. Złe sąsiedztwo, połyśnica, marchwianka. Szczypiorek, dobre sąsiedztwo, marchew i drzewka owocowe. Złe sąsiedztwo, groch, fasola, mączniak agrestu, parch jabłoni. To dwie choroby jeszcze są dopisane. Słonecznik, dobre sąsiedztwo, ziemniaki i one obopólnie na siebie dobrze działają. Przepraszam, słonecznik, dobre sąsiedztwo, obopólnie na siebie dobrze działające to jest słonecznik i ogórki, a złe sąsiedztwo, które działa w dwie strony, to jest yy, ziemniaki. Działają źle na słonecznik. Szparagi, dobre sąsiedztwo, pomidor, chrzan, pietruszka, kalarepa, koper, sałata. Złego sąsiedztwa nie ma. Szpinak, dobre sąsiedztwo, truskawki, cukinia, fasola, groch, kalarepa, kapusta, marchew, ogórek, pasternak, pomidor, por, rzepa, rzodkiew, seler i ziemniak. Złe sąsiedztwo nie posiada.
I na koniec został ziemniak. Dobre sąsiedztwo, które działa obopólnie na jedno i na drugie warzywo. To jest brokuł, fasola, kalarepa, koper, kukurydza, pasternak, szpinak, bób. Natomiast dobre sąsiedztwo, ale działa tylko dobrze na ziemniaka, to jest chrzan, groch, czosnek i pokrzywa. Złe sąsiedztwo to jest ogórek, słonecznik, mak, dynia, pomidor, maliny, wiśnie i marchew. I tym oto krótkim filmem powiedziałem Wam o tych warzywach, które ja osobiście sam uprawiam. Nie, nie rozpisywałem się na temat e, innych warzyw, których ja nie uprawiam. Dlatego ten odcinek też był trochę inny, ponieważ ja to sobie wszystko zapisałem, bo tak z głowy spamiętać wszystko i powiedzieć to jest ciężko. Czytałem sobie na spokojnie z zapisek swoich sporządzonych dzisiaj rano. Ale to nic, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zapraszam do polajkowania tego odcinka, do polubienia mojej strony, do subskrypcji, do komentowania, do, do udostępniania tych filmów, do zapraszania znajomych, do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.